Z niecierpliwością wypatrują ją dzieci, bo to ona wyznacza czas, kiedy należy zasiąść do wigilijnej wieczerzy. Pierwsza gwiazdka według legendy prowadziła mędrców do stajenki. Kiedy dokładnie pojawia się na niebie, jak ją rozpoznać i czy pierwsza gwiazdka to rzeczywiście gwiazda? To wyjaśnił nam ktoś, kto niebo zna jak własną kieszeń.
Dziś słońce zaszło o piętnastej dwadzieścia sześć. Na niebie pierwsza gwiazdka pojawiła się między szesnastą a szesnastą trzydzieści. Wypatrzeć ją jednak wcale nie jest tak łatwo.
Trudno, bo to jest jedyna gwiazda i trudno ją znaleźć.
Do tej tradycji najbardziej przywiązane są tylko dzieci. Dorośli w niebo już tak często nie patrzą, a najmłodsi na pytanie, czy można do Wigilii zasiąść, nie zważając na pierwszą gwiazdkę, oburzono odpowiadają.
Raczej nie, bo to by nie była tradycja.
No bo na przykład Boże Narodzenie możemy też powiedzieć, że nazwać gwiazdką, no i pewnie dlatego też, kiedy pierwsza gwiazdka już będzie na niebie.
No bo to jedna gwiazdka, a nie kilka gwiazdek.
Pierwsza gwiazdka to rola bardzo prestiżowa. Nie dziwi więc, że podszywają się pod nią planety, a konkretnie jedna, Wenus. To jej światło pojawiło się jako pierwsze na wieczornym wigilijnym niebie i większość na ten chwyt się nabiera, ale Wenus można łatwo rozszyfrować. W przeciwieństwie do tej prawdziwej pierwszej gwiazdki nie migocze, tylko świeci odbitym blaskiem stałym.
Jeśli chcemy zobaczyć prawdziwą gwiazdę, taką nie planetę, taką prawdziwą gwiazdę na prawdziwym wieczornym, wigilijnym niebie, to musimy poczekać, aż się ściemni i wysoko na niebie będzie widoczna gwiazda, która się nazywa Wega, to jest jasna gwiazda z gwiazdozbioru Lutni.
Wypatrywanie pierwszej gwiazdki wiąże się z tradycją Gwiazdy Betlejemskiej. Dziś, po ponad dwóch tysiącach lat, naukowcy nadal nie są zgodni, co zaprowadziło trzech króli do Betlejem. Mógł to być przelot komety, wybuch supernowej albo zjawisko złączenia planet.